Stacja druga. Apostołowie przybywają do pustego grobu. Chrystus zmartwychwstał, alleluja.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.
Z Ewangelii według świętego Łukasza.
W pierwszym dniu tygodnia, wczesnym rankiem, gdy jeszcze panowały ciemności, przyszła Maria Magdalena do grobu i zauważyła kamień odsunięty od grobowca. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do innego ucznia, którego Jezus kochał, i oznajmiła im: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go złożono. Piotr i ten inny uczeń wyruszyli więc i udali się do grobu. Obydwaj biegli razem, lecz ten inny uczeń wyprzedził Piotra i jako pierwszy znalazł się przy grobie. A gdy się pochylił, zobaczył leżące płótna. Nie wszedł jednak do środka. Przybył także idący za nim Szymon Piotr i on wszedł do grobowca. Tam spostrzegł leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie. Nie leżała ona razem z tamtymi płótnami, lecz zwinięta osobno w innym miejscu. Wtedy wszedł ten inny uczeń, który dotarł wcześniej do grobu. A gdy zobaczył, uwierzył.
Trzeba nam było świadków Piotra i Jana, bo sami nie jesteśmy w stanie uwierzyć. Maria Magdalena potrzebowała świadectwa drugiej osoby, dlatego pobiegła po Piotra i Jana. Oni przyszli do grobu i dali jej świadectwo. I tak samo jest w naszym życiu. Potrzebujemy świadectwa drugiej osoby, współbrata, rodziców, przyjaciół i Twojego spotkania ze zmartwychwstałym.